Gala FighTTime 22 za nami, a razem ze mną po raz kolejny Arkadiusz Małek, człowiek, który za tym wszystkim stoi. I na początek chciałbym zapytać o walkę wieczoru. Grabarz kiedyś śpiewał, co się stało z Magdą K, więc ja zapytam Arkadiusza Małka, co się stało z Magdaleną Kasprzyk, bo ta Magda, która była w tym ringu, no to nie była taka Magda, którą ja pamiętam chociażby z 20 edycji z walki z Katarzyną Wikierak. No właśnie, co tu się mogło stać?
Wiesz co, no nie wiem, co mam ci powiedzieć. No nie wiem, no jest mi przykro jako trenerowi, no, że tak się stało. Nie wiem, był głód walki przed tą walką, było fajnie, przygotowanie myślę było dość no, intensywne, pełne. Nie wiem, no już w pierwszej rundzie widziałem, że po prostu coś nie zadziałało, po prostu gdzieś w głowie wiadomo, jak to często bywa, że gdzieś tam psychologia. Nie wiem, co mam powiedzieć w tym momencie po prostu. No.
No ale to czego zabrakło? Treningów zabrakło, walk zabrakło, sparingów zabrakło, bo czegoś zawsze brakuje. Tak na pierwsze, na gorąco wnioski. Czy w ogóle była jakaś rozmowa z Magdą o tym, co się stało?
Wiesz co, no to jak właśnie przed chwilą rozmawialiśmy, jak mówiłem, że wszystko było kompletne, tak? Był głód walki, było przygotowanie dość dobre, myślę. Tych walk może nie było za dużo, bo wiadomo, z przyczyn wiadomych w ostatnim tym roku. Ale i na sparingach, i powiedzmy gdzieś na tarczach było fajnie. Mówię, głowa nie zadziałała. Czasami tak jest, że wychodzisz do ringu, wchodzisz na matę i coś nagle, jakaś blokada nie zaskoczy. No, wiesz co, coś tam chwilę z nim teraz porozmawiałem, też nie chcę, no wiadomo, bo świeżo jest po tym. Nie wiem, no na pewno usiądziemy, no porozmawiamy coś, żeby gdzieś tam jakieś wnioski z tego wyciągnąć.
Czy jakieś deklaracje ze strony Magdy o tym, że już więcej nie będzie walczyć, padły? Czy w jakim w ogóle nastroju jest Magda, skoro mówisz, że w jakiś sposób gdzieś tam rozmawialiście?
Znaczy w taki sposób rozmawialiśmy, no że no wiadomo, no ja nie chcę na razie cisnąć, no sama nie wie, no po prostu gdzieś coś nie zaskoczyło w głowie. Mówię, przygotowanie było, wszystko fajnie, deklaracji no, myślę, że w żaden sposób nie było i jeszcze długo nie będzie, tak, bo myślę, że Magda jest na tyle charakterną osobą, zawodniczką, że nie z takich sytuacji wychodziła z podniesioną głową, zawsze oddaje szacunek, czy wygra, czy przegra. No musi sobie poukładać, tak? I może faktycznie, no nie wiem, może ty zbyt mało walk. No nie wiem, co mam ci powiedzieć, no.
No to zmieńmy temat w takim razie na Lenkę Skundową, zawodniczkę, która pojawiła się po raz drugi i udźwignęła tą presję tego pojedynku. Gdzieś nie przestraszyła się Magdy Kasprzyk, mistrzyni Polski, mistrzyni, która wywalczyła pas na Fight Time. Czy to był dobry przeciwnik dla Magdy Kasprzyk? Czy w ogóle jesteś zadowolony z Lenki jako zawodniczki, która występuje na twoich galach?
Wiesz co, to jest tak, no robiąc już te gale od iluś tam lat, Słowacy, Czesi, czy ogólnie gdzieś tam jak z kimś rozmawiam, to wiadomo, nikt się nie przyjdzie podłożyć, tak? Więc Jak najbardziej Lenka, no ja ją tutaj na gali u nas widziałem, że ona jest charakterną dziewczyną, tam jakieś walki potem miała, z dwie oglądnąłem, także no wiedziałem, że będzie gdzieś tam jakąś presję próbowała zrobić, no ale była godną przeciwniczką, z tym, że no mówię, dzisiaj była lepsza, głowa bardziej wyszła, wiedziała, czego chce tak naprawdę od początku do końca. U Magdy weszła i po prostu, no mówię, coś nie zadziałało w głowie.
Co-main event dzisiejszego wieczoru, Michał Krupa, Maciej Zębik. Ja ostrzyłem sobie zęby osobiście bardzo mocno na ten pojedynek. Mnie nie zawiódł, natomiast Arkadiusz Małek jak ocenia tą walkę. Co by nie mówić, Maciej Zębik, Michał Krupa, mimo że Michał Krupa nie jest gdzieś tam regularnie walczącym zawodnikiem, no to to jest elita w tej kategorii wagowej. Może jeden, dwóch zawodników gdzieś tam możemy z nimi równać. I czy to była właśnie taka walka według ciebie?
Tak, wiesz co, no ta walka, myślę, to była taka, no jednak taka wisienka. No sam widziałeś, tak? No walka mocna, dynamiczna, od pierwszej sekundy do ostatniej, no wiadomo, Zębik, no weteran można powiedzieć, choćby na Fight Time'ach tu walczył raz albo dwa razy wcześniej. No jednak tą presję cały czas ciągnął te ciosy, boksy, odpowiadał tymi low kickami, jak tam gdzieś Krupa próbował też gdzieś go zdominować kopnięciem niskim, odpowiadał. No i myślę, że wygrał doświadczeniem, tak? I przygotowaniem takim mocniejszym jednak, bo Michał tam w drugiej rundzie już było widać, że jednak tego tlenu zaczęło brakować. Chociaż, no mówię, no walka dla mnie osobiście, no mega. Mega jestem zadowolony z tej walki, że udało się ogólnie do niej doprowadzić. Bez względu na wynik, tak?
Trzy pojedynki muay-thai tutaj widzieliśmy. Jedna walka zakończona decyzją, dwie walki zakończone decyzjami, jedna przerwanie przez lekarza. Czy ci zawodnicy, którzy też tutaj się nieraz pojawiali, bo Oskar Jabłoński to jest zawodnik już dobrze znany tutaj na Fight Time'owym ringu, czy ci zawodnicy w jakiś sposób zapisujemy ich tak na szczególny plus, czy w ogóle na plus, czy może kogoś in minus?
Wiesz co, nie, no myślę, że mało jest takich zawodników, gdzie do tej 22 edycji, że komuś nie dałbym jeszcze raz szansy. Mało takich było. No, ciężko mi teraz sięgać pamięcią, ale zazwyczaj każdy, czy on przegrywa, czy to jest wiadomo knockout, bo to jest knockouty są jakieś tam przypadki. To dzisiaj tak naprawdę, no tak próbuję sięgać pamięcią na szybko, może nie każdej rundy widziałem w każdej walce, ale no każdy, mimo że tam nawet dwie rundy przegrywał, był liczony, to w tej trzeciej te serducho jednak u tych zawodników zawsze grało i także jestem no ze wszystkich jakoś no, zaskoczony tak pozytywnie, nie? Że przyjeżdżając tutaj, czy to z Lublina, czy z Nysy, czy z Żar, naprawdę zostawili kawał serca na tym ringu.
Muay Thai zostaje na tym ringu?
Tak, oczywiście, no jak mówiłem, no Muay Thai to jest tak naprawdę no, gdzieś tam mi w sercu cały czas gra.
Może troszkę odbiegliśmy od tego muay-thai, troszkę odbiegliśmy, nie, że zakończyliśmy absolutnie. Także ono zostało i na pewno będzie, no. Mam nadzieję, że wkrótce też gdzieś to bardziej się rozwinie, jak kiedyś, że było 11 walk, 11 walk muay-thai. Także absolutnie nie rezygnujemy. Dzisiaj było troszkę mniej, bo 3 muay-thai były. Ale jak najbardziej na każdej gali będę się starał, żeby no było przynajmniej pół na pół.
Dlaczego zawodnicy nie wychodzili w Monkolach?
Wiesz co, dobre pytanie, no.
Trzeba to zmienić i jednak organizator, no, muszę cię skrytykować, Arku, bo faktycznie organizator powinien tego przypilnować. Mam nadzieję, że przypilnujesz, bo mi tego zabrakło osobiście. Nie wiem jak innym, ale mi brakowało.
Wiesz co, dobra uwaga, no wiadomo, że takie, jak mówisz, że coś komuś przeszkadza, fajnie jak gdzieś tam ktoś powie, skrytykuje, bo to nie jest jakaś tam, wiesz, no nie, no i bardzo dobrze, ja się wizji nie boję, wiesz, ja tam nie lubię się wypowiadać, może już bardziej, bo już któryś wywiad, więc wiesz, ale jak najbardziej, na pewno będę o tym pamiętał, bo organizując, no to wszędzie jesteś, tak, więc też gdzieś tam pewne rzeczy umykają, no i sam nawet tam podpowiadałem, żeby zrobić jednak chociaż trochę tego tańca na tym ringu, nie tylko przejść.
Na wizji cię skrytykowałem.
No więc myślę, że na przyszłość, na 23, że jednak jak ktoś będzie walczył w muay-thai, że jednak zrobi ten taniec też taki, no, rytualny przed tą walką, nie tylko obejście po ringu.
No miejmy nadzieję, bo to jednak ta istota, powiedzmy, muay-thai, co odróżnia od innych form sportów uderzanych. Jeszcze dwóch zawodników twoich walczyło, czyli Radek Dzięgiel. Radek Dzięgiel, który miał tutaj bardzo trudną walkę. Kilka razy tam przykleiła się noga do szczęki Radkowi. Pytanie, jak ty oceniasz jego pojedynek, ostatecznie wygrany?
Wiesz co, no jak oceniam, no wygrana jest wygrana, tak? Radek troszkę się pogubił. Nie będę może mówił, no wiadomo, że tam troszkę chce ręce poprawić. No ale to czasami nie gra, no, troszkę właśnie zagrały te ręce z nogami, tak, i jednak te ręce opadały, dlatego właśnie tu przeciwnik z tej gymu gdzieś tam parę razy wychwycił ten moment. No wiadomo, to się skończyło, to były uderzenia, to nie może na tyle mocno, żeby go posłać na deski, ale mówię, no myślę, że też Radek już na tyle jest chłopakiem dojrzałym, że wyciągnie z tego wniosku, no i jednak zacznie, no, bardziej po prostu słuchać, co się do niego mówi, tak.
No więc tutaj powiedzmy gdzieś tam komunikacja trener-zawodnik, to coś, co faktycznie tak nie pasowało?
Wiesz co, nie, że nie pasowało. Pasowało, bo starał się robić, tylko mówię, no czasami, wiesz, jak zaczynasz gdzieś tam dodatkowo, czy nie wiem, Szkolić sobie coś, jakąś tam, nie wiem, boks, czy tam, nie wiem, nogi i wiesz, no to nie do końca to się zgrywa od razu, nie? I trenujesz boks więcej, skupia się wiadomo na rękach, trenujesz, nie wiem, taekwondo, kopiesz nogami więcej, tak? Więc tutaj Radek troszkę się pogubił w tym właśnie boksowaniu i kopaniu. I myślę, że te ciosy były zbyt krótkie, no mówię, no nie zachodził nie z majkutem, nie zachodził na tą swoją prawą stronę, nie wykańczał akcji albo lewą nogą, albo tym lewym prostym. Także ogólnie, no wiadomo, walka na plus, tak? Tylko że no wiadomo, że wnioski jakieś, no z tego na pewno wyciągniemy na następną po prostu walkę.
A jeżeli chodzi o walkę otwarcia i pojedynek Jakuba, jak go oceniamy?
Wiesz co, no fajnie, no chłopaki naprawdę, no walka w kicklighcie, dwóch, no.
No właśnie, umówiliście się, że to jednak taki kicklight z przymrużeniem oka?
Wiesz co, no tak, no ja widziałeś, no ochraniacze są, no potężnie zabudowane, także w kaskach, także chłopaki, no myślę kicklight, no był taki max kicklight, ale mówię, walka się, myślę, że się podobała na takich, mówię, chłopaki po 47-8 kilo, 14 lat, myślę, dali fajne widowisko. Mimo że zobaczyli, no to jak i Kubę i chyba tego drugiego przeciwnika, Mateusza, też był taki w ogóle, no wyjść. To nie są walki, wiesz, amatorskie na macie, tylko to już jest na ringu, są ludzie, wychodzi, wiesz, no konferencję zapowiada. Więc też tam trema widziałem, na pewno zjadła przynajmniej Kubę, że po części nie dał z siebie tak, jak daje na przykład na treningach, nie? Że jednak gdzieś ta trema troszeczkę mu wzięła tej kondycji i tej świadomości, że jednak no dużo więcej umie, nie?
A propos tych ludzi, którzy tutaj byli, zadowolony z frekwencji, no mamy czasy covidowe, jeszcze post-covidowe, gdzie te obostrzenia cały czas są. Jesteś zadowolony z tego, co tutaj przyszło?
Wiesz co, no wiadomo, że no nie do końca. Tym bardziej, wiesz co, no jestem zawiedzony, bo tak, jestem zawiedzony z tego względu, no robię te gale już w Niepołomicach, już nawet nie pamiętam, który rok. W Fine Time'ów już robię chyba szósty rok, wcześniej robiłem gdzieś tam na salach gimnastycznych. Przykro mi jest z tego powodu, bo po prostu ludzie jeżdżą na jakieś tam, powiedzmy, wiesz, gale, płacą za bilety naprawdę duże pieniądze, żeby zobaczyć jakichś tam, powiedzmy, no, zawodników w nawiasie, jakichś celebrytów zwanych, którzy się przygotowują, sam wiesz, parę miesięcy i płacą naprawdę duże pieniądze, a tu im szkoda dać tak naprawdę parę złotych, żeby na miejscu mają, żeby pokibicować, no i wiadomo, no nie będzie kibiców, nie będzie sponsorów, no nie będzie gal, tak. Także tu mi troszeczkę jest przykro, że jednak tych ludzi, no spodziewałem się, że dużo więcej przyjdzie.
Arek, wspominałeś, 23. edycja, czy już planujemy kiedy i czy planujemy kto?
Wiesz co, planujemy, ale teraz no, nie mogę nic powiedzieć, bo będę rozmawiał w przyszłym tygodniu. Mam na myśli takie no, dość fajne miejsce, nie tu, co jesteśmy dzisiaj. O to miejsce już no myślę.
Tauron Arena.
<laughs> No nie, no nie przesadzajmy.
Daleko nie masz.
No nie <laughs> mam, ale słuchaj. Po pierwsze nie wiem, który bank by mi dał kredyt, <laughs> żeby zrobić. Nie, tak na serio to mam tutaj oczywiście w Niepołomicach. Parę lat temu nie wyszło to miejsce. W przyszłym tygodniu mówię, może coś się wyjaśni, więc chciałbym zrobić jeszcze w tym roku, może koniec września. No bo wiadomo, nie wiadomo jak będzie na jesień, czy znowu gdzieś tam nie będziemy, czy będziemy ogólnie mogli cokolwiek robić.
Jeżeli chodzi o te plany, to będzie jakiś coś nowego, jakiś powiedzmy gdzieś tam nieoficjalny mecz międzypaństwowy, jakoś więcej walk zawodowych. Coś już się w głowie rysuje?
Wiesz co, no wiadomo, ja dążę do tego, żeby ogólnie, żeby było więcej walk zawodowych, bo czasami no, było tak, że jeżeli miałem na to fundusze, no to karta główna składała się tylko i wyłącznie z walk zawodowych, no bo na tym też mi zależy, ale przede wszystkim karta wstępna, czy to są właśnie jak dzisiaj chłopaki, gdzieś zaczynam jakąś swoją przygodę, czy są amatorskie pro-am, no wszystko jest uzależnione, wiadomo, no jest od finansów, tak, więc chciałbym i sobie życzę po prostu, żeby następna ta gala, żeby tych walk w zawodach było więcej. A czy będzie mecz? No ciężko mi jest dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie. No wszystko będę wiedział w przyszłym, może nie wszystko, ale będę przynajmniej znał miejsce. Potwierdzone.
Skundowa, Kasprzyk 2. Chcemy?
Wiesz co, czy chcemy? To też dzisiaj nie mogę powiedzieć, bo to nie jest moja decyzja, tak? No Magda już jest doświadczoną zawodniczką, więc ona też musi sobie gdzieś tam ochłonąć, poukładać w głowie, więc zobaczymy.
Pojawi się 9 punktów kontaktu, czyli boks birmański?
Na chwilę obecną na pewno nie. Na pewno nie na FighTTime, no bo po prostu wszystko się wiąże wiadomo z czym. No z finansami, no nie oszukujmy się.
No to w takim razie, Arek, jeszcze żeby tak nie kończyć o tych finansach, to jeszcze może cię zapytam o taką bardziej przyjemną rzecz, bo jesteś też trenerem jiu-jitsu. W swoim klubie i masz dzieciaki, startujecie, dużo zawodów organizujecie, no i właśnie widziałem, że ostatnio też to było. Jak w ogóle to jiu-jitsu cię w klubie?
Wiesz co, no super, super. Myślę, że jesteśmy jednym z najmłodszych klubów w Polsce. No jak sam tam czasami widzisz, no przywozimy, można powiedzieć, przysłowiowo worki medali i tak naprawdę no fajnie, te dzieciaki no chcą to robić, lubią jeździć na zawody, nie trzeba ich zmuszać absolutnie, tylko mówię, że są zawody, a jak na przykład nie ma w jakąś sobotę, to czemu nie ma, więc fajnie.
Samemu trzeba organizować, nie?
No dlatego samemu robię i na przykład przyszłą sobotę robię, tak, czwartą ligę Combat Jiu-Jitsu, więc też już mam zgłoszenia, też się pytają dzieciaki, mimo że wakacje się już zaczęły, więc fajnie, fajnie, jestem zadowolony akurat.
Z tego jiu-jitsu mojego tak naprawdę drugiej perełki po Muay Thai.
A my oczywiście was zapraszamy do oglądania, do wspierania, nawet nie do wspierania, ale do przyjechania, zobaczenia, jak wygląda Muay Thai w tym wydaniu właśnie niepołomickim. Zapraszamy też do zgłoszeń na czwartą ligę gladiatorów. Dobrze pamiętam?
Combat Jiu-Jitsu.
Czwarta liga Combat Jiu-Jitsu, mój błąd. No i oczywiście zapraszamy do klubu Target Muay Thai Niepołomice z Niepołomic i okolic, gdzie można szkolić swoje umiejętności pod okiem senseja, crew, jak cię teraz nazywać, trenerem?
Eja, sensei w jiu-jitsu, trener w Muay Thai.
Arek Małek, dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.